Witam na kanale Hodowla Uprawa Fajna Zabawa. Oto mamy tutaj takiego gościa. Gołąb pocztowy. Z jakieś pół godziny temu spadł z nieba. Naprawdę był taki wymęczony. On usiadł do tych sebrytek, myślał chyba, że to są gołębie, te małe kury. I przestraszył i te kury, i mnie, bo akurat na nie sobie patrzyłem, a on po prostu aż tak bezsilnie <clears throat> spadł sobie. Kogut go pogonił, usiadł tak na dach, na przewód. Nalałem mu tutaj wody, dałem tego i tak ziarna i on sobie tak przyglądał się, przyglądał. No i zszedł i już się napił, teraz sobie, sobie je. Ma tipesa, ma obrączkę, ale, ale nie wiem, czy ja go dam radę, radę złapać, tak żeby... I nawet nie wiem, czy, czy chcę to robić. Pomogę mu, niech zje, niech sobie nabierze sił. Będzie chciał, to poleci. Wtedy, kiedy on będzie gotowy. O, widzimy, jak sobie pije. No nie głupi ptak naprawdę, bo... No albo już tak w, po prostu już w takiej desperacji, no bo normalnie zszedł jak, jak na zawołanie. Także coś tam w tej główce ma. Dzisiaj jest pierwszego września, jest upalny dzień. Myślę, że to go tak wykończyło. Taki najzwyklejszy pocztowy, ni ładny, ni brzydki. No nic, taki krótki filmik, także może ktoś poznaje swoją własność. Do zobaczenia, hej.